Cześć wszystkim, witam Was w nowym bookhaulu na moim kanale. Dzisiaj jestem z mamą.
Witam.
I zauważyłyśmy, że ostatni bookhaul miał dosyć dużo wyświetleń, jak na nasz kanał, dlatego stwierdziliśmy, że może warto by nagrać drugi, szczególnie że mamy sporo książek.
Tak. Tak.
Każda z nas pokaże chyba około 15 książek. Ja mam więcej książek młodzieżowych, jest to jakiś horror, thriller, a mama ma bardziej te nudniejsze.
Reportaże, książki podróży. Asia.
No tak, nie nudniejsze.
No chyba ciekawsze.
Nie. Dobra, to która z nas zaczyna?
Okej, to zaczynaj.
Ja?
No.
Dobra. Pierwszą książkę, którą chcę Wam pokazać, jest WybornyTrup. Jest to książka dystopijna z gatunku horror. Jest to ponoć bardzo mocna książka, nie każdy może ją przetrwać. Książka mówi o świecie, w którym wszystkie zwierzęta zostały wymordowane, poumierały i nie ma co jeść, dlatego mięso ludzkie staje się legalne. Są specjalne farmy ludzi, są tutaj ponoć bardzo drastyczne i dokładne sceny przygotowania tego mięsa, tak, a także jakby całego chowu ludzi.
O, straszne. I ja tobie to kupiłam.
I mi to kupiłaś i jest to książka, która mnie najbardziej z tych wszystkich interesuje i chyba ją przeczytamy szybko, wkrótce, nie?
No nie wiem, ja chyba jej nie przeczytam.
Ja się nie mogę doczekać.
Dobrze, teraz ja. Ja mam reportaż z wydawnictwa Czarnego. Jest to Elizabeth Pisani, Indonezja itd. Studium nieprawdopodobnego narodu. To jest reportaż o Indonezji. Tutaj mamy autorkę, która przez 25 lat była w Indonezji i to są jej zapiski reporterskie. Także myślę, że to będzie bardzo ciekawe. Tym bardziej, że twój chłopak pochodzi z Indonezji i chciałabym coś wiedzieć na temat tego kraju. Także to jest mój pierwszy reportaż tutaj.
Moją kolejną książką jest Co nas nie zabije? Największe plagi w historii ludzkości. I mamy tutaj między innymi opisane takie plagi jak Hiszpanka, ospa, cholera. Już teraz nie pamiętam, ale sporo tego tu jest i opisane są one w taki przystępny dla każdego sposób. Wydaje mi się, że to także dla młodzieży. To jest napisane, że trochę zabawny, także podczas epidemii, którą mamy teraz, warto by przeczytać, jakie były inne epidemie, inne plagi i porównać to do siebie.
Ja mam kolejną tutaj książkę, Szaleńcy Pana Boga, Kazimierz Sowa. I to jest taka książka w formie, ja to mówię takiej albumowej, bo tu są różne zdjęcia, to nawet nie ilustracje, ale zdjęcia.
I to jest książeczka, która opowiada o polskich misjonarzach w Afryce. Tą książkę poleca Szymon Hołownia i Marcin Meller. Także myślę, że to będzie bardzo ciekawe.
Jak Szymon Hołownia poleca, to musi być.
No może nie akurat jak on poleca, ale no temat, no lubię takie tematy. Także tutaj mamy taki reportaż, o proszę. I ponoć taka książka z humorem napisana. Myślę, że będzie bardzo ciekawa.
Kolejna książka to jest Druga szansa Katarzyny Bereniki Miszczuk. I my mamy tej autorki serię Kwiat Paproci, którą, jak widzieliście nasz ostatni challenge, początek challenge'u, moja mama wylosowała do przeczytania.
Tak.
Ja bardzo lubię tą autorkę, bardzo mi się podoba jej styl pisania, no i teraz mam szansę przeczytać coś innego. Jest to fantastyka, opowiada o dziewczynie, która budzi się w szpitalu i nie pamięta nic ze swojego życia, nie pamięta, kim jest, gdzie jest. No i dowiaduje się, że cała jej rodzina spłonęła w pożarze, a jakaś dziwna, nawiedzona pani w szpitalu przepowiada jej śmierć. I w sumie tylko tyle wiem na temat tej książki, ale brzmi ciekawie.
Kolejną moją książką to jest PustyniaIMorze. Michael Scott Moore przez 977 dni był w niewoli na somalijskim wybrzeżu piratów. I to jest taka książeczka, która jest połączeniem pamiętnika, reportażu i ponoć jest pełna czarnego humoru. Więc jeżeli chodzi o niewolnictwo i humor, no to może być to ciekawe. <laughs> No, nie wiem, czy to tak będzie ciekawe, ale na <laughs> pewno będzie się dobrze czytało. W każdym bądź razie, jeżeli jest morze, są piraci, to ja to muszę mieć.
Kolejną książką jest HarryPotter w wydaniu kolekcjonerskim. Jest to edycja specjalna na 20-lecie książki. I jest to HarryPotter i Kamień Filozoficzny, który był do zdobycia w różnych okładkach w zależności od domu, który się wybierze.
Tak.
My wybraliśmy Gryffindor, tego mamy czerwoną okładkę, są tutaj kolorowe brzegi. I to jest nasz drugi HarryPotter, gdyż mamy już Harry'ego w pierwszym wydaniu, ale jeszcze to jest edycja kolekcjonerska, a my bardzo lubimy Harry'ego, więc postanowiłyśmy zakupić.
Ale czy jest druga część Harry'ego czerwona?
Nie. Z tego co czytałam, te edycje kolekcjonerskie są tylko na pierwszą część, czyli na Kamień Filozoficzny.
Nie ma. Aha. Mhm.
A dlaczego czerwoną?
No bo Gryffindor, nie?
No, bo my z Gryffindoru jesteśmy.
Jesteśmy z Gryffindoru, Gryffindor górą.
Tak.
<laughs> Dobrze, ja mam kolejny taki reportaż, literaturę faktu.
TrzyBieguny, Leszek Cichy i Marek Kamiński. Jest to opowieść pierwszego zimowego zdobywcy Everestu i legendarnego zdobywcy biegunów Ziemi. Czasami lubię sobie taką tematykę poczytać, jeżeli chodzi o tematykę górską, natomiast jeżeli chodzi o zdobywcę biegunów północny i południowy, to mam na swojej biblioteczce całą półkę i książek no, bardzo, bardzo starych. Także to jest mój ulubiony temat reportaży i mam nadzieję, że kiedyś sobie taki film nagramy o swoich ulubionych książkach, to na pewno tam te książki się znajdą. A tu jest takie połączenie, tu jest Everest i są bieguny, więc myślę, że to mnie bardzo zaciekawi i będzie też bardzo dobre. Zresztą ja sobie cenię pana Marka Kamińskiego i jestem ciekawa, jak tutaj w tym duecie ta książka im wyszła. A poza tym była kupiona naprawdę za grosze na outlecie, chyba niecałe 10 zł, no więc trzeba było wziąć.
No trzeba.
No trzeba.
Kolejną książką jest My dwie, my trzy, my cztery. Jest to książka z literatury młodzieżowej. Opowiada o 13-letniej dziewczynie, która jest wychowywana przez babcię, jednak jej największym marzeniem jest spotkać się ponownie z mamą i to marzenie się spełnia. Mama przyjeżdża, dziewczyna przeżywa bardzo przyjemne chwile, jednak babcia cały czas ją przed nią przestrzega, więc prawdopodobnie coś z tą mamą jest nie tak.
Nie wiem, nie czytałam.
No ale to zobaczymy, jak ją przeczytamy. Książka ma duże literki, dużo miejsca na stronach, więc prawdopodobnie będzie się czytało bardzo szybko.
No bo to jest autorka Tipi i ja.
A, no to to jest autorka Tipi i ja. Mieliście reading vloga z Tipi i ja. Tipi i ja mi się bardzo podobało. Mamie też.
Mnie też bardzo się podobała ta książka.
Tak, więc zobaczymy, jak to będzie się czytało.
No, super była. Ja mam następny chyba reportaż, raczej tak, ChirurgicaWNepalu, Anna Kołodziejska. I jest to książka bardzo ciężka, bardzo ciężka, bo to jest taka książeczka, słuchajcie, która ma zdjęcia i jest na takim białym papierze.
Bardziej jak album, nie?
Tak, jak album, ale zdjęcia są przepiękne. No i co tu dużo o niej mówić? No to mamy pewnie młodą lekarkę po studiach, która spełnia swoje marzenia i jedzie do Nepalu i tam swoją praktykę lekarską będzie uprawiać, więc myślę, że ta książka też no, będzie bardzo dobra. No po prostu zdjęcia są wspaniałe. I ja na tą książkę, jeszcze ma zakładkę. Ja na tą książkę długo polowałam, ona jest bardzo droga. Ta książka kosztuje 40 parę złotych, czasami 50 złotych, a ja ją kupiłam na OLX-ie i kupiłam ją za niecałe 20 złotych, no więc naprawdę zrobiłam deal.
I ona jest z wydawnictwa Vesper.
Bierzcie. Tak, i to też jest wydawnictwo Vesper, to jest twarda oprawa i tylko że nie z horrorów.
No. Ale no, ja po prostu bardzo chciałam ją mieć i w końcu ją dorwałam.
Moją kolejną książką są Normalni ludzie. Jest to literatura piękna. Książka mówi o trudnej miłości dwójki młodych ludzi. Akcja rozgrywa się w liceum. Chłopak jest bardzo popularnym sportowcem, dziewczyna taką trochę outsiderką i mają różne problemy. Nie wiem, dlaczego ta książka jest kontrowersyjna, jednak dużo osób o niej mówiło i postanowiłyśmy też ją przeczytać i dowiedzieć się, o co w niej chodzi. Z tego, co przeczytałam, jest na podstawie tej książki serial, który wyszedł teraz w zeszłym roku i jest cały czas kontynuowany, więc na HBO.
Ale serialu nie oglądałaś.
Nie oglądałam, bo nie mamy HBO, ale może jak przeczytamy książkę, to obejrzymy.
A, no tak. No. Ja mam tutaj nowość na rynku wydawniczym, RokWśródPingwinów, Lindsay McCree. Mam nadzieję, że dobrze czytam to nazwisko. Autor jest cenionym i wielokrotnie nagradzanym twórcą filmów przyrodniczych i on należał do ekipy, albo należy jeszcze do ekipy Davida Attenborough, znanego podróżnika, którego zresztą mam tutaj dwie książki następne, od razu je może pokażę. Życie na naszej planecie, to jest też nowość wydawnicza, i DavidAttenborough, Podróże na drugi kraniec świata. I tak jak ta książka jest przepięknie wydana, to jest Pruszyński i Spółka, ta książka też jest pięknie wydana, ale zobaczcie tą książkę. Też jest to samo wydawnictwo, ale jest tak, no jest po prostu takie maleństwo i to jest jeszcze mięciutkie, a to jest twarda oprawa, ale pierwsza część tej książki też tutaj mam, przepraszam, już idę, bo to jest pierwszy tom i też jest w takiej grubej, twardej oprawie, może nie grubej, tylko twardej. No i to one wyglądają przepięknie, zobacz.
Tak.
No, tak, no bo to jest seria.
Jak taka seria cała. Mhm.
I to jest trzeci tom i no i jak to wygląda? No po prostu wydawnictwo się nie popisało. No ale no, to jest David Attenborough, no to musiałam to mieć. Także jeżeli kogoś interesuje, to polecam, no ale niestety na półce to będzie wyglądało tak. No nie będzie wyglądało ciekawie.
No nie.
No nie. Ale treść się liczy, także myślę, że to będzie coś naprawdę bardzo, bardzo dobrego.
Kolejną książką jest klasyczny horror o duchach Kobieta w czerni Rączka. I główny bohater jest adwokatem, który wyrusza do miasteczka swojej zmarłej klientki. I oczywiście, jak to historia o duchach, klientka mieszkała w dużym, nawiedzonym domu, w którym będzie straszyć. No i to jest cała historia. Zobaczymy, czy będzie straszne.
Ale oglądałaś film.
Oglądałam film?
No Kobieta w czerni, no mamy.
Jest Kobieta w czerni film, ale nie wydaje mi się, żeby to było to samo.
No mnie się wydaje, no chyba to samo.
No nie wiem, zobaczymy. Oglądaliśmy film Kobieta w czerni, ale...
Ale zobacz, jaka ona jest przepiękna w środku.
Tak?
No pokaż, no po prostu tam wklejkę.
Fioletowa.
Tak. Następną książeczką, o której chciałabym coś niecoś powiedzieć, to jest Nad Jeziorem Białym, Piekło i raj na ziemi, Polska oczami cudzoziemca. Mamy tutaj autora, który przyjeżdża do Polski i osiada chyba na Mazurach, tak mi się wydaje, w czasach komunizmu. Kupuje tutaj dom nad właśnie Jeziorem Białym. No i opowiada nam, jak mu się w Polsce w tych czasach komunizmu żyje, jakie trudności napotykał, jakie absurdy w ogóle tutaj go spotkały. Także no, z ciekawości kupiłam tą książkę, no bo taki temat mi się wydaje dość no, ciekawy. Polska oczami cudzoziemca. I to jeszcze w czasach komunizmu. Także nic o tej książce więcej nie wiem, nawet nie czytałam opinii na ten temat, ale temat mnie jakoś tak zainteresował i sobie ją kupiłam. I też nie była droga, i jest cienka.
Ja teraz Wam pokażę dwie książki. Są to książki z gatunku takich o kosmosie. Pierwszą książką jest Prom Kosmiczny 03. Jest to książka na pograniczu fantasy i sci-fi. Opowiada o grupie ludzi, a może raczej takich istot ludzkopodobnych, którzy budzą się na statku kosmicznym i nie wiedzą, po co zostali stworzeni, co się dzieje wokół. Drugą książką jest Grawitacja. Jest to thriller. Jeszcze chciałabym powiedzieć coś o tej książce. Ma bardzo małe literki, jest wydrukowana na białym papierze, więc będzie się czytało tak, bardzo kiepsko się otwiera, mi się trochę ciężko czytało, kojarzy mi się z takimi starymi lekturami szkolnymi.
Na białym papierze. I kiepsko się otwiera.
Książka mówi o lekarce, która wyrusza z astronautami na wyprawę na Międzynarodową Stację Kosmiczną, żeby im, wiadomo, pomagać w razie jakichś chorób. No i okazuje się, że na tej stacji każdy po kolei dostaje bardzo niebezpiecznego wirusa, po którym umiera w cierpieniu i nikt nie chce im pomóc. Wojsko niestety tak troszeczkę olewa całą tą sytuację. No i ta nasza główna bohaterka, lekarka, próbuje dojść do tego, co to za wirus i dlaczego nikt nie chce im pomóc.
Moją następną książeczką jest Tragedia na przełęczy Diatłowa, Historia bez końca, Alice Lugen. To jest też wydawnictwo Czarne. To jest książka, która mnie zaciekawiła po lekturze Szczeliny i ciemności Józefa Kariki, bo tutaj mamy też taką podobną historię. Mamy rok 59 i grupę turystów, którzy wybierają się w góry i giną w takich no, niezbadanych, niewyjaśnionych okolicznościach. Na temat tutaj tej tragedii powstało dużo różnych filmów, dużo jest spekulacji, dużo było wypraw, które miały jakby no, rzucić światło na tą całą tragedię, ale tak naprawdę do tej pory nic, no, one nie wniosły. Więc jest to taka zagadka, której się prawdopodobnie nie rozwiąże. A tak jak mówię, tam gdzieś jest szczelina i jest ciemność i też są podobne klimaty, bo tutaj mamy, to jest szczelina, tak. Tu mamy też takie niewyjaśnione zagadki zaginięć w Trybeczu, to jest pasmo górskie na Słowacji. Bardzo dobra książka.
Moją kolejną książką jest Kim jest ta dziewczyna? Jest to książka obyczajowa slash romans. Historia wydaje się całkiem ciekawa. Podczas wesela główna bohaterka zostaje przyłapana na czymś, nie wiem, niedozwolonym, nieciekawym. Trafia to do sieci i ludzie zaczynają o niej plotkować, także w pracy, dlatego szef jak wysyła ją na przymusowe zwolnienie, przymusowe wakacje raczej, do małej wioski, gdzie ma napisać autobiografię wschodzącej gwiazdy. I tylko tyle wiem o tej książce, jest całkiem gruba, więc będzie się ją pewno długo czytało. No i zobaczymy.
Moją następną książką to jest Lab Girl, opowieść o kobiecie, naukowcu, drzewach i miłości. Ja tak naprawdę nie czytałam opinii na temat tej książki, ale jest kobieta, jest przyroda, jest naukowiec, nauka.
Nauka.
No więc ja myślę, że to będzie taka silna, fajna baba, a ja takie książki lubię, o takich kobietach czytać i dlatego sobie ją kupiłam.
Moją kolejną książką jest Zaczytana i Bestia. Dawno temu na konwencie. Jest to trzecia część trylogii albo serii, nie wiem. Pamiętasz, jak to się nazywała ta seria? Księżniczka i Fangirl? To chyba była druga część.
To była druga część. Pierwsza część to jest Kopciuszku?
Coś o Kopciuszku było. No nie pamiętam, ja przeczytałam pierwszą część, była oparta właśnie na baśni Kopciuszek. Mama przeczytała drugą. I ona była oparta
Tak, tak. No nie wiem, na jakiejś bajce o królewnie, nie wiem.
<laughs> na jakiejś innej baśni, a ta książka jest oparta na Pięknej i Bestii i po prostu tutaj jest opisana historia jakiegoś romansu pomiędzy dwójką młodych ludzi, którzy idą na studia.
Młodych ludzi.
Tyle wiem o tej książce, jeszcze za nią się nie zabiorę, gdyż muszę przeczytać drugą część. No ale pierwsza mi się całkiem podobała, więc na pewno się zabiorę.
Moja następna książeczka to jest Nie mów, że się boisz, Giuseppe Catozzella. To jest książka, która opowiada o somalijskiej dziewczynie Samia, ma na imię, która mówi o sobie, że bieganie ma we krwi, ale że urodziła się w Somalii, no to wiadomo, że tam dziewczyny no za bardzo no jakby no nie biegają, no i nie mogą się udzielać w sporcie.
Nie biegają.
I ona się zwierza swojemu przyjacielowi, a późniejszemu trenerowi swojemu z tych swoich marzeń. No i myślę, że tutaj będzie cały jej proces. W każdym razie ja o tej książce też nic nie wiem, ale teraz tutaj czytam o nocnych treningach na pustyni, stadionie i pierwsze sukcesy pozwalają jej się zakwalifikować na Igrzyska Olimpijskie w Pekinie. No, więc na pewno bardzo długa droga i ciężka jest do tych igrzysk. No, myślę, że to będzie coś dobrego. No, zobaczymy.
Następna książka jest to Błękit. O tej książce nie wiem zbyt dużo. Jest to książka historyczna, opowiadająca historię dziewczyny mieszkającej w Anglii w XIX wieku. Jest to czas wielkiego boom na porcelanę, wszyscy są zachwyceni porcelaną i dziewczyna, nasza główna bohaterka, zaczyna także pracować przy porcelanie, jednak nie jest to jej wymarzona praca, gdyż chce zostać artystką. Poznaje jakiegoś chłopaka, który próbuje jej pomóc, żeby osiągnąć ten cel i tylko tyle wiem, może będzie jakiś romans pomiędzy nimi, albo może właśnie będzie chciał jej zaszkodzić, ale zapowiada się bardzo fajnie i bardzo ładna okładka.
Tak, ona tak jest wydana w takim stylu porcelanowym, nie? Tak jak porcelana.
Tak.
No, taka kuchenna. Moją następną książką jest Pod pokładem. To też jest książka, to jest nowość wydawnicza, Sofia Hardcastle. O tej książce wiem tylko tyle, co z opisu tutaj, że Oliwia ma 21 lat, kiedy rezygnuje ze stażu w banku, aby żeglować wokół wybrzeży Australii. Postanawia wziąć udział w rejsie, w którym towarzyszy jej 5 mężczyzn. Ja myślę, że na tym rejsie coś tam się przykrego wydarzyło. I to jest książka, która dzieje się na morzu, więc jak się dzieje na morzu, to ja też musiałam ją mieć.
O kolejnej książce dużo Wam nie powiem, gdyż nie wiem nic. Próbowałam się dowiedzieć, czytałam opis, czytałam opinię, ale nadal nic z nich nie rozumiem. Jest to Piranesi i jest to fantastyka z dodatkiem jakichś horrorowych wstawek, ale tak jak Wam mówię, tył opis jest totalnie niezrozumiały, więc dopiero dowiem się, jak się za nią zabiorę.
Tak, ja też o tej książce nic nie wiem. I próbowałam coś wyczytać i coś tam wyczytałam, ale naprawdę ja nawet nie pamiętam, o czym ja czytałam.
Tak, Opinie ma całkiem dobrze.
Dobre, nie?
Akcja ponoć jest troszeczkę powolna, jednak zakończenie to wszystko wynagradza, więc na pewno się za nią zabierzemy.
Moją następną książeczką jest Elokwencja Sardynki, niewiarygodne historie z podwodnego świata.
Znowu woda.
Tak, jest znowu woda, jest znowu niebieska okładka. Ja w ogóle mam bzika chyba na punkcie, nie, nawet mam niebieskie skarpetki, ale nie powinnam mówić.
Ja też.
<laughs> One do stroju nie pasują. W każdym razie, słuchajcie, mam nadzieję, że tu będzie trochę o świecie ryb, o podwodnym świecie ryb. Tym bardziej, że autor jest fizykiem zafascynowanym morskim światem. A takie tematy mnie interesują. Ja w ogóle uwielbiam morze, uwielbiam wodę i to, co się dzieje pod wodą też, więc myślę, że to będzie też... Opinia ma bardzo dobre, choć jeszcze mało osób ją czytało, ale już te kilka, które usłyszałam, to naprawdę no, pozwoliły mi zakupić tą książeczkę. Jestem jej bardzo ciekawa i chętnie bym się w ogóle za te wszystkie bym się zaraz zabrała.
Kolejna książka jest to Szóstka wron, sześcioro niebezpiecznych wyrzutków, jeden niewykonalny skok. I jak tutaj sama nazwa mówi, książka opowiada o sześciorgu ludzi, raczej młodszych, którzy dostają propozycję jakiejś tutaj akcji, jakiegoś skoku, która jest praktycznie niemożliwa. Jest to misja samobójcza, mają się włamać do jakiegoś, tego pamiętam, lodowego dworu i wykraść stamtąd zakładnika. No i po prostu trzeba było znaleźć sześciorgo ludzi, którzy na to się zgodzą, mimo tego, że wiedzą, jak to będzie niebezpieczne. No i tak jak mówiłam, praktycznie niewykonalne. Czy im się uda, to nie wiem. Książka jest dosyć gruba.
Ja mam następną książeczkę, o której też właściwie się nie mówi. Myślę, że to będzie coś dobrego. Są to Łzy walki, mój manifest w obronie praw zwierząt i to jest autorką tutaj BrigitteBardot. No jak chyba wszyscy wiedzą, no mam nadzieję, że Ty też znasz tą aktorkę.
Tak.
Może filmów z nią nie widziałaś, ale z nazwiska to ją znasz. No to jest ikona, ikona filmu, ikona piękności i w ogóle seks bomba, no po prostu, no kobieta, którą, no tak jak Ty mówisz, nie, no nie znasz filmów, ale ja gdzieś tam z nazwiska znasz. I ona w wieku chyba 39 lat, czyli właściwie kiedy była u szczytu takiej swojej kariery, przerwała ją, sprzedała swój majątek za gigantyczną kwotę i wszystko poświęciła walkę w obronie zwierząt. Tutaj mamy coś takiego drastycznego, koszmary, których była świadkiem, zabijanie drewnianą pałką dwutygodniowych fok, okrutne uboje rytualne, taśmowe barbarzyństwo w rzeźniach.
Niewolenie zwierząt w ogrodach zoologicznych i w cyrkach. No to tylko część jest. No temat jest bardzo poruszający i mnie takie rzeczy naprawdę, no może nie interesują, ale mnie poruszają i no, też nie wiem, czy to powiedzieć, że lubię o tym czytać, bo ja nie chciałabym o tym czytać.
Ja też nie.
No ale jest taka książka i po prostu no, chyba warto wiedzieć, że ludzie filmu, świata filmu walczą o prawa zwierząt, a one są w Polsce łamane i w ogóle na całym świecie są łamane, więc ja myślę, że taką książkę warto przeczytać. Od razu pokażę drugą książeczkę, tak?
Mhm.
To jest książka Simony Kossak, Saga Puszczy Białowieskiej. To jest książka, którą kupiłam po lekturze biografii Simony Kossak, napisaną przez Annę Kamińską. Słuchajcie, ta książka zrobiła na mnie takie wrażenie, ogromne wrażenie. Ja po prostu, słuchajcie, pod koniec książki ja płakałam, nie, ja ryczałam. Naprawdę, Asia. Po prostu i w ogóle ta autorka Anna Kamińska pisze bardzo dobre biografie. Też dostałam od Ciebie biografię Wandy. Wanda? To była Wanda?
Tak. Nie, Halina.
Halina!
Nie Wanda.
Tak, Halinę od Ciebie dostałam, ale jeszcze napisała o Wandzie Rutkiewicz. Ale po prostu Simona, ja nic nie wiedziałam o Simonie Kossak, a tutaj się tyle ciekawych rzeczy dowiedziałam. Ja będę ją polecać każdemu, nawet Tobie. Musimy zrobić challenge i ja Tobie tą książkę <laughs> wybiorę.
Nie.
SimonaKossak jest autorem tej książki. Prawdopodobnie tutaj będą troszkę jej opowieści, bo ona wydawała też opowieści o Puszczy Białowieskiej. Ona jest była profesorem, bo już nie żyje, ekolożką, no po prostu no, kobietą, która walczyła o prawa zwierząt. Także po przeczytaniu tej książeczki mam ochotę na tą i myślę, że będzie tak samo dobra jak biografia Simony Kossak. Ja będę ją zawsze polecać i mam nadzieję, że tą też będę mogła polecić.
Ja Wam pokażę teraz dwie książki, gdyż nie mam jakby zbyt wiele do powiedzenia o nich. Była sobie rzeka. Czytałam opis, jednak jakby dużo z niego nie wyniosłam. Kojarzę, że były jakieś trzy siostry, coś się potem działo. W każdym razie no, to akurat nie jest najbardziej istotne w tej książce. Najbardziej istotna jest, jak ona wygląda, jest przepiękna, ma obwolutę pod wolutą, wygląda tak.
Bardzo ładna, bardzo ładna. No.
Jest to seria butikowa, mamy dwie wcześniejsze części, które wyglądają równie przepięknie, mamy nawet przy sobie. Jest to Syrena i pani Hancock oraz Kirkę, więc wszystkie okładki są naprawdę przepiękne, jednak ta mi się najbardziej podoba, jest niebieska, więc tutaj w kolorach mojej mamy.
Tak.
Tak.
No i kolejna książka z tej serii, tej samej autorki, to jest 13. opowieść, której jeszcze nie mamy, a pewnie którą będziemy niedługo mieć.
Nie mamy. Tak. Kolejna książka jest to Mała, zwana światu jako Madame Tussaud.
No tak.
Chyba tak, nie wiemy dokładnie, jak się czyta. Jest to literatura piękna, opisująca życie tej oto pani, którą na pewno każdy zna, gdyż założyła Muzeum Figur Woskowych w Londynie. Jeszcze tam nie byłyśmy, ale może kiedyś będziemy. W każdym razie z tego czytałam, jej historia jest naprawdę ciekawa, jak z niczego dała radę osiągnąć wiele w swoim życiu. Naprawdę jestem ciekawa tej książki.
Moją ostatnią książką to jest biografia, kolejna. Ja lubię czytać biografię i lubię czytać biografię o jakichś takich silnych babach, kobietach, które potrafią dużo zrobić. I słuchajcie, to jest MerylStreep. To jest jedna z moich ulubionych aktorek, jakby może nawet jedna z moich najlepszych aktorek, jakie no, ulubionych.
To ulubionych.
Myślę, że to będzie coś dobrego, coś, co mnie zainteresuje, bo i w ogóle ta postać, nie? No, jako autor, jako aktorka jest wspaniała. Także to są moje książki i to są wszystkie.
Tak. Mamy wszystkie książki, jest ich troszeczkę więcej, ale już ten bookhaul byłby za długi, więc podzieliliśmy. Następna część będzie raczej z fantastyki, której też sporo się nazbierało.
Tak.
Jeśli podobał Wam się ten filmik i chcecie nas wesprzeć, subskrybujcie, lajkujcie i dajcie znać w komentarzach, czy może czytaliście którąś z tych książek, którą polecacie na początek.
Tak, i zapraszamy na też inne filmiki.